Proszę milczeć, pani Żukowska.
Przytłaczających wypadkach niewinnych starców, kobiet, dzieci. To stare trupy. Pamięta pani, jak pani się o Wołyniu wypowiadała o ofiarach.
Wystąpienie. Dziękuję bardzo. Panie pośle, proszę opuścić mównicę.
Dla mnie kolaborant to kolaborant. Ta ustawa to kompletny bubel prawny i merytoryczny.
Jeżeli chcesz wesprzeć kanał Polityka RP, zostaw łapkę w górę, komentarz i udostępnij ten materiał dalej. To naprawdę pomaga, bo dzięki temu film trafia do większej liczby osób. Jeśli chcesz wesprzeć mnie jeszcze mocniej, możesz kliknąć przycisk Wesprzyj pod filmem albo dołączyć przez Patronite. Każde wsparcie daje mi możliwość nagrywania kolejnych materiałów i rozwijania kanału. Dziękuję każdemu, kto jest częścią tej społeczności. I zapraszam do oglądania.
To haniebny, antypolski paszkwil autorstwa postkomunistycznej lewicy. To skandal, że w 2026 roku spadkobiercy PZPR z marszałkiem Czarzastym na czele próbują szkalować narodowych, podkreślam, bohaterów, jednocześnie nagradzając sowieckich kolaborantów z pieniędzy polskich podatników. Kapitan Romuald Rajs-Bury to bohater, to autorytet, kawaler Orderu Virtuti Militari. Chcecie wypłacać po 50 tysięcy złotych spadkobiercom ludzi, którzy służyli UB i NKWD. To jest czysta zdrada narodowa i zemsta czerwonych na niezłomnych. Kolejna! Proszę milczeć, pani Żukowska. Nawet opinia Biura Ekspertyz miażdży ten bubel prawny, wykazując jego konstytucyjne naruszenia i moralny absurd. To cyniczna próba przepisania historii pod dyktando katowni UB. Wnioskodawcy z lewicy, czerwona banda, powinni się bić w piersi za zbrodnie swojego systemu, a nie pluć w twarz milionom ofiar komunizmu. Ten projekt to etyczna ohyda, która musi natychmiast trafić do śmietnika historii.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Cześć i chwała bohaterom!
I zapraszam pana posła Marka Asta.
Żołnierze wyklęci, wieczna pamięć! Cześć i chwała kapitanowi Romualdowi Rajsowi Buremu!
Dziękuję.
Precz z komuną! Polacy nie dostali reparacji od Niemiec, nie dostali reparacji od Rosji ani Ukrainy, a mają otrzymać reparacje nie tylko ofiarom Niemców, jak Donald Tusk, ale też ludziom, którzy kolaborowali z Sowietami.
Panie pośle, wyłączyłam panu mikrofon. Przekroczył pan pół minuty wystąpienia. Dziękuję bardzo. Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Panie pośle.
Uwag na waszą lewackie łby! Normalny człowiek nie mógłby czegoś takiego zaproponować.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. I zapraszam pana posła Marka Asta.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Założenie tego projektu ustawy jest niebezpiecznym precedensem, gdyż w rzeczywistości jest ona napisana przeciwko jednemu oddziałowi podziemia niepodległościowego na korzyść spadkobierców kilkudziesięciu osób, w tym kolaborantom komunistycznym walczącym z Polską. Tak, należy to przyznać, zginęły w ogniu ukryte także niewinne osoby, które ukryły się na strychach i w piwnicach podpalonych domów. Samo podnoszenie, iż była to zbrodnia na tle narodowościowym i religijnym, jest aberracją historyczną. W oddziale Romualda Rajsa Burego było kilku oficerów wyznania prawosławnego, w tym jego zastępca. Jak można oskarżać, iż wyroki dokonywano tylko dlatego, że była to ludność prawosławna? Żenada i niekompetencja. Zasadniczo działania były skierowane przeciwko kolaborantom, w tym współpracującym z NKWD i UB. Bronicie kolaborantów. W prawomocnym wyroku uniewinniającym samego Burego i oddział sąd napisał wprost, iż działał on w stanie wyższej konieczności. Kompletnie irracjonalny jest także okres, którego on dotyczy. To jest absolutny bubel merytoryczny. Dla poseł sprawozdawcy kilkadziesiąt osób zabitych z wyroku państwa podziemnego, a także niewinne ofiary, które zginęły w palących się domach, to osoby, którym warto spłacić odszkodowania. A setki tysięcy ofiar ukraińskich bandytów, którzy zginęli w męczarniach, przytłaczających wypadkach niewinnych starców, kobiet, dzieci, to stare trupy. Pamięta pani, jak pani się o Wołyniu wypowiadała o ofiarach, które nie ma się co zajmować. Tak mówiła rok temu. Przypomnę, iż w czasie II wojny światowej i po wojnie tylko z rąk bandytów OUN i UPA oraz ukraińskich formacji kolaboracyjnych zginęło ponad 600 tysięcy obywateli polskich, około 400 tysięcy Żydów, 150 tysięcy Polaków, kilkadziesiąt tysięcy Ukraińców, Rusinów, Łemków oraz liczne społeczności Ormian i Czechów. Rodzinom ofiar wszelkich kolaborantów nie należą się odszkodowania, a to oni nie ginęli z powodów narodowościowych i religijnych. Dla mnie kolaborant to kolaborant. Ta ustawa to kompletny bubel prawny i merytoryczny, dodatkowo potwierdzający w swym przesłaniu interpretację propagandową Rosji po 17 września 1939 roku. Wpisujecie się w oczekiwania Moskwy, a mianowicie potępiacie państwo polskie w każdej formie, przed i po II wojnie światowej. Duża część ofiar współpracowała z NKWD. Wskazywali po 1939 rodziny, które należy wywieźć na Syberię, które aresztować. Potem to samo robili po 1944 roku. Na wojnie zdrajców się likwiduje, a to była wojna. Część ze zlikwidowanych osób tworzyła Czerwoną Gwardię na tych terenach.
Nie trzymacie się faktów historycznych i prawomocnych wyroków. Film o oddziale podwójnie wyklęty jest od dekady na półkach. Oskarżacie w formie ustawy człowieka, który za walkę z Niemcami był odznaczony Krzyżem Virtuti Militari, Krzyżem Walecznym, za walkę z NKWD Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari, Krzyżem Zasługi z mieczami. Polityczne miernoty wzięły się za poniżanie osób, które oddały życie za Polskę. Był on oficerem podległym podpułkownika Krzyżanowskiego Wilka, dowódcy AK na Wileńszczyźnie, ojca wicemarszałek Sejmu Olgi Krzyżanowskiej. Według was państwo polskie ma przyjąć na siebie odpowiedzialność za działania zwyrodnialców z UPA, bo ta ustawa w tym kierunku idzie. Tych, których wcześniej mordowali Żydów i Polaków. Tak było w Starej Bilczy, gdzie ukraińscy policjanci w służbie Niemiec zamordowali 730 Żydów, a później trzykrotnie chcieli wymordować ludność Birczy. Za takich państwo ma przejąć odpowiedzialność. Bandyci z UPA palili, mordowali na Pogórzu Przemyskim do 1948 roku. Może się o tych kolaborantów upomnicie. Panie marszałku, czy tylnymi drzwiami nie chce się wprowadzić odszkodowań za słuszną zawinioną przez działania terrorystyczne OUN i UPA operację Wisła? W formie precedensu albo później nowelizować ustawę. Nikt w Europie nie zaproponował tak bzdurnego, merytorycznego projektu. Ten projekt nadaje się tylko merytorycznie do kosza i zgłaszam wniosek o jego odrzucenie w pierwszym czytaniu, bo tylko tam powinien się znaleźć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Polemizowałabym z panem nie tylko jeśli chodzi o formę użycia, panie marszałku.
A teraz posłuchajcie tego gniota i bubla prawnego posła wnioskodawcy, czyli Anny Marii Żukowskiej z Lewicy.
Mam zaszczyt być wnioskodawczynią projektu ustawy o zadośćuczynieniu ofiarom i rodzinom ofiar przestępstw popełnionych na tle narodowościowym, religijnym lub rasowym w latach 1945-1946. Chciałam, zanim przejdę do założeń samego projektu, zważywszy na tytuł ustawy, oddać głos właśnie tym ofiarom, bo za dużo mówi się o tych, którzy dokonali tych zbrodni, a za mało o tych, którzy byli ich ofiarami. Chciałam oddać głos tym rodzinom, świadkom, świadkiniom wydarzeń z tych lat na Białostocczyźnie i mam zaszczyt pozdrowić posła Eugeniusza Czykwina, który jest redaktorem książki Żołnierze Wyklęci Białostocczyzna 1945-47, której za chwilę odczytam kilka wspomnień, bardzo wstrząsających i bolesnych.
Panie pośle.
Bardzo proszę, żeby pan milczał, bo to, co pan usłyszy za chwilę, może naprawdę panem wstrząsnąć. Mieszkanka Zaleszan i oni nas wszystkich do tej chałupy po tej stronie zapędzili, a tam odczytali, że ludzie tu mieszkają źli i przez to wieś zostanie spalona. Później już mówiono, że to z innych wniosek na nas ich napuścili, a oni postanowili nas wszystkich, bo byliśmy niby wszyscy źli. I tak zapędzili do tego domu i tata już został, siostra pobiegła. A mama miała iść, ubierała się, ale wyszła na podwórko i mówi, że z dziećmi zostanie, a ja powinnam biec do ojca, bo pewnie wywozić będą. To ja z tatą, a ona z najmniejszymi dziećmi będzie. Inna mieszkanka Zaleszan. To był mój dom. Mieszkaliśmy w nim i ojciec razem, i drugi brat też. Jak przyjechali, to wszystkich do jednego domu zapędzili. Do innych domów słomę znosili. Oni nas zamknęli, zaryglowali, że nie mogliśmy wyjść. Ale stukaliśmy, stukaliśmy i ta zatyczka odskoczyła. I zaczęliśmy uciekać za ogrodami, tam do Toporek w stronę Sak. Wiemy, że nasza mama, mimo że mocno poparzona, to nas ratowała, a mama była w ciąży. Moja mama była tak spalona, że aż płuca się przesmaliły, cały bok jej wypaliło. Jeden braciszek trochę był poparzony, bo za taki mały młyn zboża się ukrył, ale od dymu zaczadział, a jeden to praktycznie cały spalony był. Tylko kawałek nogi, stopa nie była, a tak na węgiel spalony. Wnuczka jednej z ofiar. Spłonęła pierwsza żona mego dziadka, miała 36 lat, została pochowana na miejscowym cmentarzu w Zaleszanach. Była w 8. miesiącu ciąży. Ciało jej się tak wypaliło, że aż to dzieciątko wypadło. Zdążyli je jeszcze ochrzcić. Szanowni Państwo, byliśmy w tym roku z marszałkiem Czarzastym na uroczystych obchodach 80. rocznicy dokonania zbrodni w Zaleszanach, właśnie tam. Odwiedziliśmy między innymi monaster świętej Wielkiej Męczennicy Katarzyny w Zaleszanach. Siostra Elżbieta Niczyporuk, siostra Katarzyna, podarowała mi odzwierciedlenie ikony, bo wszystkie te spalone osoby, a to między innymi były bardzo małe dzieci. Spłonęło żywcem 14 osób, w tym 7 dzieci. Wśród tych dzieci byli Sergiusz Leończuk, jeden roczek, Nadzieja Leończuk, 2 tygodnie miała, Michał Niczyporuk, lat 16.
To były niewinne ofiary. Zbrodniarze przyszli i spalili ich dom, nie tylko we wsi Zaleszany, ale też we wsi Puchały Stare, Szpaki, Zanie, Wólka Wyganowska. Te ofiary zostały przez Cerkiew Prawosławną zaliczone do grona męczenników. Tu są właśnie prezentowane. I chciałabym, żebyśmy pamiętali, że te osoby zginęły głównie dlatego, że na ścianach w ich domach wisiała ikona, że były prawosławne. Z tego powodu zostały zamordowane. Ta zbrodnia, wiele zresztą zbrodni, nie tylko ta w Zaleszanach, nosiła znamiona ludobójstwa. To nie była w żadnym wypadku walka o niepodległy byt państwa polskiego. To była czystka etniczna i religijna. I wcześniej Instytut Pamięci Narodowej sam opublikował taki komunikat, sam to stwierdził, że żołnierze Burego z tego powodu dokonali tych zbrodni, a nie dlatego, że walczyli o państwo polskie. Ja naprawdę jestem przejęta tą sprawą i naprawdę uważam, że po tylu latach, szczególnie zważywszy na to, że rodzina Rajsa Burego otrzymała odszkodowanie, to krew i pamięć tych ofiar, tych małych dzieci, panie pośle, małych dzieci, kobiet w ciąży. Nie mam szacunku i nie będę mieć szacunku do zbrodniarzy i ludobójców żadnych. Ani do Putina, ani do Burego.
Pani poseł. I przede wszystkim, panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
Pamięć ofiar domaga się sprawiedliwości. I naszym zdaniem ten projekt ustawy jest właśnie projektem sprawiedliwościowym, dlatego że jego sednem jest jednorazowe świadczenie pieniężne w wysokości 50 tysięcy złotych przysługujące osobom, które doznały uszczerbku na zdrowiu, gdyż niektóre z tych ofiar prawie spalonych na węgiel przeżyły. Oraz najbliższym członkom ich rodzin, małżonkowi, rodzicom, dzieciom ofiar śmiertelnych. Wnioski mogą być składane do szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, który będzie prowadził postępowanie administracyjne i realizował wypłatę wyłącznie bezgotówkowo i jednorazowo. Projekt przewiduje też rozwiązania osłonowe. Świadczenie ma być zwolnione z PIT oraz nie będzie wliczane do dochodu przy ustaleniu prawa do świadczeń rodzinnych pomocy społecznej.
Ustawa wprowadza także zmiany w ustawie o kombatantach, rozszerzając katalog osób, wobec których stosuje się przepisy o ofiarach represji, w tym poszkodowane w wyniku przestępstw lat 1945-1946. Projekt ma zamknięty krąg beneficjentów, szacujemy go na nie więcej niż 100 osób. Maksymalny koszt budżetowy to 5 milionów złotych. Projekt nie wywołuje istotnych skutków gospodarczych, nie nakłada obowiązków na przedsiębiorców, nie obciąża jednostek samorządu terytorialnego. Tak jak mówiłam, ten projekt ma przede wszystkim wymiar symboliczny, sprawiedliwościowy. Przywraca poczucie godności, sprawiedliwości, wyrównuje status poszkodowanych wobec innych grup objętych dotąd rekompensatami, wzmacnia zaufanie do państwa jako gwaranta praw człowieka. Bardzo proszę, żeby państwo, panie i panowie posłowie, rozważyli w swoim sumieniu to, o czym mówiłam, i żeby pamiętały o tych ofiarach, o męczennikach spalonych żywcem na Białostocczyźnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego.
Panie marszałku, przepraszam. Jeszcze muszę, przepraszam, przedłożyć wniosek o skierowanie poselskiego projektu ustawy do Komisji Połączonej Sprawiedliwości i Mniejszości Narodowych.
Dziękuję. Wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 3-minutowych oświadczeń w imieniu kół. Jako pierwszy głos zabierze pan poseł Marek Ast, który przedstawi stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość.